D J Mazio in the mix.
Mój ojciec Makumba być królem wioski. Ja mieszkać w Afryka, przyjechać do Polski, żeby studiować w waszym pięknym kraju. Skinheadzi mi tu jednak żyć nie dają. Mój ojciec Makumba być królem wioski. Ja mieszkać w Afryka, przyjechać do Polski, żeby studiować w waszym pięknym kraju. Skinheadzi mi tu jednak żyć nie dają. Ja uczyć się ciężko waszego języka i dostać raz zęby, gdy iść po ulicach. Polacy rasiści, każdy to powie. I nikt tu nie lubi czarny człowiek. Makumba, Makumba, Makumba ska. Polska, Afryka, Afryka, Polska. Makumba, Makumba, Makumba ska. Polska, Afryka, Afryka, Polska. Makumba, Makumba, Makumba ska. Polska, Afryka, Afryka, Polska. Makumba, Makumba, Makumba ska. Polska, Afryka, Afryka.
Kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj nagram kolejny odcinek ze serii na wsi. Już bodajże nie wiem, w którym to jest odcinku, ale myślę, że to jest odcinek już chyba ósmy, coś tego typu. Na początku możecie strzelić tą łapeczkę do góry, łapeczkę w, do góry, subskrypcję z, z dzwoneczkiem, żeby was nic nie minęło i żeby mnie motywowało. Hashtag od razu, hashtag e, wybierania, przypnę wam serduszko. E, a co w dzisiejszym odcinku? W dzisiejszym odcinku, bo jak obiecałem, pojedziemy po prasę. Zapytacie jeszcze pytanie, skąd wezmę pieniądze na tą prasę? Na... Bo nawet pewnie nie sprzedałeś tamtej starej. Oczywiście, że jeszcze tamtej starej nie sprzedam. O Jezu, no tu. Ale ja dzisiaj, tak, dzisiaj był live'ik oczywiście, na którym były robione też i brzuszki przy okazji, ale to mniejsza. Był, był live i zarobiłem tam, trzy, już wam dokładnie powiem ile. Eee, dokładnie ile? trzysta trzynaście tysięcy trzysta. Dlatego no na presę będzie, na presę. No a co, ja zasiadam. Bo jeszcze, a, jakieś worki są dobre. Zasiadam do busa kapitalnego.
Nic nie jedzie. Dobra, jedziemy. I ja wam pokażę trzy prasy w dzisiejszym odcinku. I wy wybierzecie jed-, jedną z nich. Także no, także jedziemy na po pierwszą w sumie prasę. Są to w sumie prasy takie bliskie siebie. Nie będę ukrywał. Dobra, pojedziemy wszystkie po kolei, bo tutaj wszyscy po kolei oferują jakieś prasy. Dobra. Jesteśmy no, tutaj, bo będzie pierwsza prasa, jeśli mi się myli. Staniemy tutaj. Powiedziano, że mogę przyjechać i sobie obejrzeć, także to jest ta prasa. O, jest to taka o fajna zielona prasa. Jest to Sipma, Sipma Z dwieście siedemdziesiąt dziewięć przez jeden. Oczywiście Sipma Farma. No tak się prezentuje. No co mam powiedzieć, o. Tu jakieś oznaczenia, naklejki jest. Właściciel tam pisał, że to jest prasa w wersji takiej, wiecie, kolekcjonerskiej jednocześnie. Dlatego no jest taka ładna i nowa, jakby z fabryki wyjechała. Tu oczywiście nowe węże, wszystko pozakładane jest. Także no, jeśli chcecie tą prasę, no to napiszcie w komentarzu. E, napiszcie w komentarzu tego. E, I e, napiszcie w komentarzu hashtag jeden, a przy wam serduszko ten, przy, a wy, będzie ta prasa, to będzie takie oznaczenie, czyli hashtag jeden, a będzie ta prasa. Także no, możecie sobie wybrać, którą prasę będziecie chcieli, nie? Ja w sumie bym sobie tak strzelił, o, fotkę jakąś, albo czekajcie, dobra. To nie, to będzie dobre. Mniejsza o to. A ja już siadam do busa. Jedziemy obejrzeć drugą prasę. Na drugie, stanow- na drugie stanowisko. Tutaj nie zahaczę. Dobra. Poczekajcie, zwolnimy trochę tego busa. U ja pierdolę, całego busa rozpierdoliłem. Zwolnimy sobie ten pomad. Nic nie jedzie. I ruretem. Teraz czekajcie, gdzie mieszka ta druga osoba? Oje, właśnie. Przy okazji wam pokażę. Bo widzieliście na odcinku. Nie wiem, czy widzieliście. A, był odcinek z tego, dobra, ale tu jest skoszone jakby, co nie? Żniwa w ogóle już są zakończone, nie? Że to nie było coś problemu. Dobra, wsiadałem do busa. Mhm, i jedziemy. Czekajcie, gdzie jest ten właściciel teraz. Nie tu. Dobra, to jeszcze kawałek chyba.
Tutaj chyba. Czekajcie. Dobra, chyba. No i o tu. O, już stoi tam jakaś prasa, zaraz zobaczymy. No, zobaczymy. Co. Każdy właściciel powiedział, że można przejść i obejrzeć bez jakiego pytania. W ogóle co to za jakiś bieżnik taki dziwny. No dobra. Dobra, i to jest... Co tu się dzieje? No dobra. Tu mu zarosło konkretnie. Megakolizem. <laughs> Dobra. Mm, to jest y, prasa numer dwa, więc jeśli chcecie tą prasę, no to napiszcie hashtag dwa, a będzie ta prasa. Y, no to jest Sipma, już wam mówię, Sipma P S tysiąc dwieście dwadzieścia jeden Classic. Czyli w sumie taka jak chyba Andrzej Gienek ma, nie? Taki, to taka klasyczna, nie? Chcecie tą prasę, piszcie hashtag dwa, a będzie ta prasa. Także no, jeszcze wam pokażę, jak ona wygląda dokładnie. O, światło, wszystko, trójkąt ostrzegawczy, ile się jedzie z nią. Wszystko ma, także no, hashtag dwa i będzie ta prasa, a my jedziemy po zobaczyć trzecią, a za rakiem ostatnią prasę, która jest w dzisiejszym odcinku do wyboru. Także no, jedziemy tym, tym Fordem. Tak, dobrze mówię, jakiś Fordzik to jest, nie? No Forda mi to wygląda w sumie. Dobra, jedziemy. Ludzie wchodzą, ale to mniejsze, dobra. I trzecia prasa jest tutaj w takim białym domku. To ten typek taki mówił. Tutaj? Czekajcie, dobra. To tu? Tak, to tu, dobra. Dobra, staniemy sobie tutaj. Dobra. I tutaj mamy oczywiście prasę Krone Edition Vario Pack. Także jeśli chcecie taką prasę, to piszcie w sumie hashtag trzy, a przy tym wam st-, a ten, a będzie ta prasa, także no, tak ona wygląda. Jest ładna w miarę, podoba mi się w sumie, wiecie. No i ma takie fajne, takie fajne sześć gwiazdek. No i tak ona się prezentuje. I w sumie zrobiłbym teraz, czekajcie. No, zrobimy miniaturkę oczywiście. Znaczy nie miniaturkę, tylko to miniaturki zrobimy. Właśnie, jeszcze tamtej zapomniałem zdjęcia zrobić. Dlatego się chyba cofniemy i zrobimy jeszcze tamtej. Dobra, no to tutaj hashtag trzy, a weźmie tą prasę, nie? Oczywiście sześćdziesiątka sobie da radę z nią, nie? Znaczy mam taką nadzieję. Ale raczej powinna, bo moc ma taką wymaganą jak sześćdziesiątka, nie? Teraz gdzie to była ta druga? Tu była.
Dobra, widzowie, ja idę, tylko zrobimy szybko screenka. Znaczy no, no potrzebuję tylko prasy, nie? Ja bym sobie zaś wytnę w jakimś programie i tego. Bo w miniaturce będą te trzy prasy i będzie, że tam wybieram jakąś tam i tego, nie? Dobra. Nic nie jedzie tak szczegółowo. Dobra, no to wracamy do tego, do chałupy. Nie. Także nowy jeszcze możecie zajść tą subskrypcję z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę, żeby was nic nie minęło. E, bo to motywuje też do nagrywania, ta subskrypcja, łapeczkę dla zasięgu oczywiście, no a dzwonek też sami wiecie, bo po co, nie? A teraz tak, ja wracamy na chałupę. Bo ja muszę dzisiaj jeszcze na live'ie tak, skończyłem wszyscy żniwa obecnie. To wszystkie pola, które były, skończyłem. Dzisiaj jest taki, wiecie, to jest taki niedzielny w sumie odcinek. O, czekajcie. No, dobra. E, już wam pokazuję. Ile... No oczywiście dwie przyczepy takie pełne, te autosanki pojechały na skup i właśnie z tego mam te trzynaście tysięcy trzysta. Tutaj mam zboże. To co jeszcze zostało, czyli tu jest pszenica, tu jest jęczmień. No jęczmienia bo mam najwięcej, nie? Ale jeszcze, no to nie wszystkie. Jeszcze będą żniwa we wrześniu, ale mamy dopiero, no sierpień jest, nie? Czy co ja mówię, lipiec jeszcze taki, no taka końcówka lipca jest, nie? I tutaj jeszcze jest ta soja, ale ona jeszcze jest niedojrzała, także no dopiero we wrześniu. Tu jeszcze jest taka soja, kawałek. Będzie trzeba to skosić, bo to widzowie taka marnacja tego trochę nie, o widzicie, skoszone jest. Kapitalnie przez bizony. Kapitalnie to wszystko jest, jak tylko będzie ta, kupimy tą presę, to będzie wszystko fajnie. Bo kupuję, bo będę robił zapasy, nie? Bo zaś jak będę sąsiadowi woził, to wiecie. Bo ja oczywiście nie wiem, czy albo wybuduję oborę gdzieś tutaj z tyłu. Bo bym chętnie tak zrobił, wiecie. Byłoby fajnie, ale dobra. Dobra, ja teraz tak, szybko się przebiegniemy, widzowie. O Jezu, nie? Dobra. Jak zetnie na chwilę, to nie moja wina. Dobra, i teraz tak, idziemy szybciutko. Pod tego, po trzydziestkę, oczywiście mam nadzieję, że ona tu stoi. Stoi! A właśnie, jeszcze nowy nabytek tu jest. To kosztowało w cenie złomowej takie pięć stów, nie? Mnie to wyniosło na złomie. Założyłem nowe tego, bo miałem jeszcze gdzieś tam od tego i no tak sześć stów mnie wszystko kosztowało.
O to chyba jest tego. Ale miałem tam coś na koncie, także w-, mm, jeszcze mam coś na koncie, ale to wiecie. Także no. A teraz weźmiemy sobie zgrabiarkę, oczywiście czterogwiazdową. Słone, takie ala słoneczko. Dobra, jedziemy tą trzydziestką oczywiście. Tutaj przez to błoto najgorzej. Dobra. I weźmiemy to już zaczniemy zgrabiać oczywiście. Dobra. Nic nie jedzie. I rura. Pajak idzie. Gospodarstwo tego. Sąsiada jakiegoś. Nie wiem, kto tu mieszka nawet. Ale plaża, bo pochodzę fajną ścieżkę taką. Mhm. A i na TikToku macie kawałek jak tego, jak to przetrząsam, także możecie sobie obczaić TikToka. Link w opisie oczywiście jest, nie? To także polecam zobaczyć, bo, bo warto, nie? dwanaście, dwanaście minut odcinka oczywiście. No, to, co dzisiaj nie skończymy, no to skończymy, albo ja jeszcze kawałek to chcę jeszcze trochę porobię poza tym. Oczywiście coś tam jeszcze nagra na TikToka, żebyście widzieli. A tak to wiecie, na live będziemy kończyć wszystko. Czekajcie, bo nie wiem, czy by tu nie weszło mi tego. Patrzcie, no i na styk chyba będzie. No. Że to nie... Właśnie. Właśnie, że to nie odjechało mi, nie? To jest naj, najgorszy problem tych, tej, tego gównienka. Nie wiem, gdzie to w sumie odstawić, nie? Naprawdę, ja nie wiem. Dobra, czekajcie, mam pomysł, tylko nie wiem, czekajcie, bo tutaj to... Jakby to tak tu... Nie wiem w sumie, czekajcie. Mam lepszy pomysł, gdzie to odstawić. Tutaj? Będzie przejazd, będzie jakiś w miarę. No i trzeba tego trochę popchać, o. No i ona zjechała, nie? Ajajaj. Widzowie, nie podoba mi się trochę to.
No kurwa mać, nie. Dobra, tylko że tego nie poruszyć. Dobra. Postawię gdzieś to na tam na dole, bo to to jest sprzęt, to wiecie. Tu o. Postawimy to na dole, bo widzę coś, że to nie chce ze mną współpracować. Wiecie? Do tego nie wiem co. A! Walić to. Postawimy to koło domu. A co? Bo co? Bo koło domu to gorzej? Chociaż będzie normalnie stało, nie? Dobra, sześćdziesiątką tylko odjedziemy. Oj, czekajcie do góry. Dobra. Dobra, jedziemy z tą gwiazdówką. O Jezu, zapomniałem, że to będzie... Kurwa mać, jebana ci mać. Nie, ja jebnę zaraz to po prostu, bo to jest kurwa skandal, żebym kurwa mnie porzucało z tym. Bo zarysuję. Dobra, przeszło jakoś. No sz. Nie, z tym trzeba uważnie jechać. Czy to kurwa ma obciążniki z przodu? Jakim kurwa cudem? Ale tak to fajny zestaw, nie? Tylko szkoda, że go przeważa trochę ten, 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 tego ciapka. No ale... Nie powinno, ale coś się... A, coś się odwala. Jedziemy oczywiście z tym kapitalnym pająkiem. Znaczy co ja mówię? Pająkiem? Gwiazdówką? Co ja powiedziałem?
Jedno kółko się chyba zgrabi, czy coś, nie wiem jak to zrobimy, bo nie zdążymy całego oczywiście. No ja w sumie to już wiecie, zaraz to ja gaszę lampę i też idę spać, nie? Jeszcze raz przypomnę, że jeśli chcecie, no to tam mówiłem na początku tych, o, tego odcinka, że tam hashtag pierwsza prasa macie napisać, hashtag druga prasa i na przykład jak chcecie ha-, i hashtag trzecia prasa, jak chcecie takie prasy, to wybierzcie któryś i napiszcie na przykład hashtag jeden, czyli chcecie pierwszą prasę, hashtag dwa, czyli drugą prasę na przykład chcecie, a jak chcecie na przykład trzecią prasę, no to hashtag trzy, nie? Także no tak napiszcie, a ja zobaczę, wybiorę coś z tego. W ogóle to grabi czy co robi? Grabi. No i zajebiście. Ja zaraz to odgrabię, tylko czekajcie. No to tak w sumie powinno być grabione, nie? No coś tak. Dobra. No idzie dobrze. Będzie dobrze w sumie. Będzie dobrze. No oczywiście całe teraz łąkę. I niestety pamiętacie, że ja mówiłem, że kostki się skasowały, bo tego. I szkoda roboty było wtedy, nie? Z tymi kostkami, także no ale dobra, mniejsza z tymi kostkami. Wyjebane w te kostki. Teraz są belki będą, tylko trzeba jeszcze tą presę kupić. Oczywiście będę mówił te na tej serii presę, presę, presę. No presę, presę trzeba kupić, bo bez presy to nie robota. Tu oczywiście kapitalnie S trzydzieści radzi, oczywiście widzieliście już ją w tym, z tym zestawem na, na odcinku którymś. Nie tam już którym, ale chyba no jakoś niedawno, nie? Z tydzień, dwa tygodnie temu może to było. Na tym godzinnym prawie. Bo nie, wtedy mi się kurwa nudziło, jeszcze pamiętam. No. Oj, dobra. Jep, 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 jep. Ja pierdolę, żmija. Ja pierdolę. Żmija. Kurwa. Ja robię w tym momencie screena, nie? Czekajcie, niech ona... Dobra. Ja wsiadam do ciągnika, bo się boję takich żmij. Zrobimy zdjęcie i wrzucimy na tego. Wytnę ją też. To będzie dobre. Dobra. Już mam pomysł na miniaturkę na jutrzejszym. Jak odcinek wleci tak po piętnastej, to... No to już przepraszam, nie?
Ale to postaram się wrzucić jak najszybciej odcinek, nie? Oczywiście. Oczywiście w weekendy i takie dni, w których mam na przykład luźno, to odcinki są. Jak jest szkoła i jest się dużo nauki, nie wiem, jak, jak mi się już nie zechce, no to nie ma odcinka, nie? No, dobra. To też sobie odgrabić oczywiście. Od pre... Dobra, to presa sprasuję już w sumie. No i pierwszy wałek robimy. Tym, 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 tym zgrabiareczką kapitalną polską. Oczywiście tutaj o. No i jep, tą trzydziestką. No, tak to się robi, nie? Dobra, o jaki stuk tam jest, patrzcie. Patrzcie, jaki ktoś sobie stuk kapitalny ułożył. Hm. Bym sobie te belki w sumie wziął od tego typka, ale wiecie, to nie moja. A ja też nie będę brał czyjegoś. Dobra, podnosimy to. No i tak to się można robić w sumie tym, tym sprzętem kapitalnym i bombowym. Mm-mm. Wszystko ładnie idzie. Dokończymy, będziemy to robić oczywiście na live'ach i nie tylko. Ja dojadę już do końca, oczywiście. Możecie zostawić tą subskrypcję, dzwoneczkiem i łapeczkę w górę, żeby was nic nie minęło, bo to motywuje. A na dwieście oczywiście subskryb... Dwu, dwu, dwi, dwu, dwieście subskry-, na dwieście subskrybentów, subskryberów będzie kolejny special, nie? Także jak chcecie kolejny special, a ten będzie, myślę, będzie jakiś wyjątkowy, bo chcę coś specjalnego zrobić. Będzie coś fajniejszego niż ten pierwszy, że odpowiem na jakieś pytania durne. Będzie coś lepszego, myślę, że coś się lepszego nagra. Może będzie z opóźnieniem małym, ale coś ciekawszego się zrobi. Tylko żeby tego. Tylko żeby, nie wiem. Jakbym miał coś z Reala, no to w sumie, że śnieg spadł najbardziej, to bym się cieszył.
To wtedy by mi jeszcze fajniej... Te, miałem taki pomysł, że coś ze śniegiem zrobić, nie? Ale to wiecie, nie ma śniegu, no to co ja zrobię? Hm. Może nie wiem, co tu zrobić w sumie na taki... Na te dwieście, na te dwieście. Mm-hmm. Także no, jeśli możecie, to dobijajcie. A będzie special oczywiście na dwieście subskrybentów tego kanału oczywiście. I lecimy coraz wyżej, bo to najważniejsze, nie? My się nie zatrzymujemy w czasie, my lecimy. My lecimy. My nie zatrzymujemy się w czasie. Ja! Trzydziestka na trzy, dwóch kołach. Może, możecie sobie robić już screeny w tym momencie. A to co tak się... Tu coś nie dograbiło chyba. No. No. Także no to byłoby chyba na tyle w dzisiejszym odcinku. Możecie strzelić subskrypcję z dzwoneczkiem. Jeszcze raz wam pokażę tą animację oczywiście. Możecie strzelić, bo to motywuje. A ja co będę chyba się żegnał, także no. Także... Także... Do kolejnego odcinka i naura.